Andrea has been promoted. Bullet Swarm. Bullet Swarm. Continue. Panic in Russia by two into across Europe.
Remember, we will be watching.
Jak wygląda sytuacja? Teraz tylko Japonia chce. Japonia! Ja, ja tam mam satelitę, jest, jesteście moją główną bazą. O, Japonia. Chyba że będę miał jakąś misję. Oh, that would be nice. Visit the Grey Market. Czy mam coś do sprzedania? Mam. Damage, damage, damaged. Mam bronię Exalt. Dobra, osiemdziesiąt pięć zarobiłem. A, zróbmy. Intel scan. Yep.
Positive identification confirmed. Exalt cell location
South Africa, covert
This is Central.
notified.
I'm receiving you.
operation. Gdzie jest Rimshot?
What do you mean you think you saw a snake? What the hell does that have to do with anything?
Nikt cię nie słucha, Bradford. Jest Rimshot. Loadout. Laser pistol. Mm, flashbang. Rimshot, dobrze.
Covert operative deployed to disrupt Exalt cell in South Africa.
Co zdobyliśmy? Mhm. Improved Arc Thrower, Gelade... Gelade Elerium? Tego nie pamiętam. Co to jest? Full sack regular, pa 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 pa. Oh, it's a formula to increase flamethrower effectiveness. Hmm. Well, that's nice. Plasma pistol, light plasma rifle. Hmm. Titan Armor, no to o to bym chciał. Ale wezmę plasma pistol, żebym mógł korzystać te, które złapałem. Jej, stealth satellite.
Commander, we just received a priority one request from the Council.
O, proszę powiedzcie, że to w Japonii. No, pokażcie mi. Bomb disposal w Kanadzie. Ech, ale sto czterdzieści. Ok.
We are confident that you'll handle this matter with discretion.
Dobrze, mam najważniejszą czwórkę, a reszta? No dobrze, Kirsten wtedy. Kirsten i... albo nie, Xiao, bo Zhanga, bo jego dawno nie było. I... Hmm, Xiao, ok. Carapace Armor, więcej granatów, Laser Rifle.
Loadout. Heavy laser. Make items available to jest tak wspaniały przycisk. Carapace armor. Więcej granatów. Tu, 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 tu. Okej, powinno być spoko. Ale czemu w Kanadzie? Czemu nie w Japonii? Kanada jest spoko przecież. Ech, fajne.
Dropship has arrived.
The drop site for this operation will be in Canada. Strike one. We detected what looks like a plasma bomb, in a cemetery of all places. If I had to guess, I'd say the aliens intentionally picked the most centralized location they could find. If we don't disarm the weapon before it reaches full power, the surrounding city will be completely wiped out.
Będzie dobrze.
Our sensor readings indicate that the device is some sort of priming mechanism. The aliens are transferring power from it directly to the bomb itself. Disabling this power node should give you more time to find and disarm the explosive.
O ile pamiętam, Bomb Disposal to są przede wszystkim Finmany, więc nie powinienem mieć jakichś większych problemów.
Objective updated.
It seems you've bought yourself some time, but you still need to hurry or, well, you know.
Yes, I do know.
Heading to that location.
Although please state the obvious some more.
Target acquired.
No, mówiłem, dwa Finmany. Tam jest więcej. Mm, jeszcze nie Battle Scanner. I Wuller pójdzie nam. Mm, tutaj, tutaj.
Je confirme la position.
Czuję się dobrze. Kurwa, Finmany. Nie moglibyście stanąć przy samochodzie albo coś?
Something's wrong.
<laughs> Oh shit! Noż, jeden. Okej. To ty pójdź... Wiem. Xiao podejdzie tutaj.
Target confirmed. On our way.
To będzie wtedy w czasie następnej rundy. Ty się rusz tutaj.
I understand. Moving.
Snajper któregoś zastrzeli, albo obu, jeżeli będzie dobrze. Dalej, wierzę w ciebie. Good. Double tap. Motherfucker.
No. I to on pójdzie tutaj wtedy.
Move order confirmed.
A teraz najważniejsze to powyłączyć te gówno. To Xiao pójdzie następnej. Nie ma problemu.
Je suis en chemin. Ennemi repéré.
Oh, fuck off. A oni mnie nie widzieli wcześniej. Well, that's lovely. Cele, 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 cele. Nie tamtędy, ale tutaj.
Ya estoy.
Będzie i tak concealed. A nie, ona miała polecieć tam, szlak. Ech, fajne. Czy mogę jakieś dobre... No, to już lepiej strzelić komuś w ryj. Well, siedemdziesiąt siedem procent.
Objectif atteint. Ils me prennent pour cible.
A! Co teraz? <laughs> Ojejku!
Cible neutralisée.
Jak można nie uwielbiać meki? Po prostu jak?
Léger dégâts extérieurs détectés.
To znowu zadziała, czy tylko raz na turę? Raz na turę, okej. Nie będzie żaden problem.
Statut C E S, jaune.
Jak się dobrze czuję. Spokojnie. Wyłączymy. To wyłączymy.
Yes, Commander.
Good work. That'll buy us a little more time, but you still need to find that bomb.
Ishi pójdzie... No tutaj. Tak się trzeba przenieść. Plups.
Good job, Strike One. That should buy us a few minutes.
Robinson wyłączy kolejny. No. <laughs> Niby mógłbym cię złapać, niby. Wiem, jeżeli się uda tego załatwić. Tak. To spoko.
Je tire mes dernières munitions. Cible détruite.
E, to przeładuj.
Réarmement. A ello voy. Extraterrestres, al ataque.
Fuck you, game. A, przynajmniej bombę znalazłem. Well, that's good. Muszę się ruszyć.
Rápida por la presa. A ello voy.
Ech, będziesz w dymie? Nie, to dobrze. Więc ty pójdź tutaj. W następnej rundzie dym, ten dym powinien sobie pójść.
Co zrobisz? To był chyba jeden ruch. Yep.
Tout va bien.
Ojp, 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 ojp. Plus tego. To musi wyglądać pięknie.
Élimination confirmée.
Ech.
Ils m'ont pris pour cible.
Okej, musisz się teraz trzymać z tyłu, bo masz bardzo mało życia. Hmm. Pyf.
Excellent. That's another one down.
Puf. Teraz biegnij najdalej jak się da.
That's zero energy on that power node, Strike One. I repeat, power node deactivated.
Dum, dum, dum.
Affirmative. Moving out.
Disarm tutaj.
Yes, Commander.
That's another power node down.
Jak mu możesz strzelić?
Looks like you found the bomb. Get over there and deactivate it.
New objective received.
sześćdziesiąt dwa procent. Oby. Ale mogę się wycofać.
Cible toujours en Je suis en chemin.
Całkiem o tym zapomniałem. Chociaż wolę udawać, że tak nie jest. Ech. Co mi szkodzi? Crap. No i Kuby Kuribayashi nic nie widzi. Fajnie, gdyby mógł skoczyć na górę. Zaraz, zaraz damy go, żeby skoczył na górę.
Stepping off.
Okej, co ty zrobisz? Strzelisz tego.
Armor systems are holding steady.
Żaden problem. Zrobię ci flamethrower, ale wolę nie. Teraz tak, snajper. Mm, tutaj.
Moving out.
Ale da, da, dajmy sobie lepsze szanse.
On the move.
Plus je kolejny power node.
Power node powered down.
Power node, power down.
Hostile neutralized.
Musi się świetnie czuć. I am so witty.
Ordre bien reçu.
Dobra.
Orders confirmed. On the move.
Biegniemy do bomby.
Moving on target location.
Ale kurwa, Woller ma tylko trzy punkty życia, to jest naprawdę źle. Więc będę musiał wszystkich przeładować, będę musiał wszystkim zdać na Overwatch, bo nie mogą strzelić już ani razu.
Recibido, señor.
Nie mam na myśli ani razu. Ech, okej.
Je suis en chemin.
Pójdź tutaj. Przeładuj.
Rechargement terminé.
Ty pójdź tutaj.
Aye, aye, Commander.
I Overwatch. Przeładuj.
Good to go.
Przeładuj.
Weapon systems ready.
Mm, Overwatch. To cele dobiegnie.
Voy hacia allá.
Niech też przeładuje.
He recargado.
Dobra.
Job's nearly done. Clean up any remaining resistance before coming home.
Overwatch, Overwatch, wszyscy Overwatch.
Heads up, Strike One. We're picking up some strange readings near your op zone.
Powinno być chyba z dwie fale.
Keep an eye out for hostile forces. We have a new objective.
Problem w tym, że pewnie wszyscy łączą sobie Overwatch na jednym gościu. Właśnie. Łup, łup. <laughs> E, spoko, to nie problem. sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa, powiedzmy tego. Cholera. No dobra, to pierwsze co snajper.
Aucun dégât.
Dokładnie tak.
Well done, Strike One.
A.
I'm reading zero.
Nie jest źle. Ja przez chwilę się bałem o Woolera.